Scrawl on my belly till the sun goes down. I'll never wear your broken crown. I take the road.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, przed nami kolejne Kina Poleca lub nie. Tym razem nowość, znaczy po raz kolejny nowość, wczoraj również była. Tym razem troszeczkę starsza nowość, jednak jak najbardziej z tego roku, z marca dwa tysiące czternastego. Niezgodna. Słuchajcie, schemat troszeczkę oklepany, tak? Czyli mamy, mamy małe miasto, które jest jedynym tak naprawdę pros-, prosperującym na świecie po jakiejś tam wojnie, tak? Miasto jest podzielone na pięć frakcji. Są ci, którzy zbierają pole, są ci, którzy są mądrzy, są ci, którzy są prawi i sprawiedliwi. Pisowcy. <laughs> Dobra, są pisowcy. Są, są, Boże, co to było? Nieustraszeni? Czyli taka, powiedzmy, policja. I są altruiści, czyli tacy, którzy pomagają tak naprawdę wszystkim z pozostałych frakcji, no i bezfrakcyjnym, czyli osobom, które gdzieś tam się zagubiły i, i tej frakcji swojej nie mają. Poznajemy pewną dziewczynę. Nazwijmy ją Tris, bo tak będzie prościej. Słuchajcie, teoria, znaczy historia tak naprawdę lekko oklepana. Bardzo mi się podobał trailer, który, e, którzy zrobi-, zrobili go faceci od... Kurde, jest taki kanał na YouTube, oni, oni robią e, szczere trailery. E, Honest trailer, nieważne. E, w każdym razie oni tam się śmiali przy, przy początku tego, że przecież robiliśmy już tego trailer. Nie, nie robiliśmy. To po prostu nawiązanie do Igrzysk Śmierci jest tam w jakiś sposób e, widoczne. Ale, ale cóż, no, mamy tą dziewczynę, ona jest na takim etapie swojego życia, że musi dokonać wyboru, do której frakcji dołączy. Jeżeli opuści swój, swój, swój altruizm, polega to na tym, że tak naprawdę traci swoją rodzinę, bo później nie ma z nią kontaktu. To jest ważna decyzja w życiu każdego młodego człowieka, który tam żyje. Oni podchodzą do testu. Wynik testu im teoretycznie wskazuje, do jakiej frakcji przynależą, ale oczywiście wybór mają oni jeszcze swój, który mogą podjąć. Więc nie ma tak, że te, w teście ci wyszło coś tam i musisz się tego trzymać. Można podjąć swój wybór, ale jak mówię, konsekwencje są dość konkretne.
Niestety dziewczyna jest niezgodna. O co chodzi z tym, że jest niezgodna? Chodzi o to, że teoretycznie wynik testu, który zazwyczaj jest jednoznaczny, u niej wskazuje, że powinna być w paru frakcjach. Teoretycznie ma wybór, w praktyce wiąże się to z tym, że jednak osoby, które są niezgodne, są gdzieś tam wyłapywane, ludzie się ich po prostu boją, bo oni są w stanie przejrzeć system. Ona wybiera swoją frakcję, oczywiście poznaje tam chłopaka, tak żeby nie było, wiadomo, musi, musi coś tam się dziać. Natomiast powiem wam, że film jest, jest fajny, jest ciekawy do obejrzenia. Szczerze nie wiem, czy to jest na podstawie książki, bo gdzieś słyszałam jakąś tam coś, na, gdzieś jakaś plota, że to jest na podstawie książki, chcę się dowiedzieć i jeżeli tak, to chcę przeczytać. Natomiast będą kolejne dwie części, ale szczerze wam naprawdę serdecznie polecam, także Niezgodna u mnie mocne osiem na dziesięć. Także cóż, standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina. Trzymajcie się i cześć!